Gdy dwudziestego piątego lipca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku sonda Viking z wysokości tysiąca osiemset sześćdziesięciu kilometrów zrobiła zdjęcia powierzchni Księżyca, zrobiono jedno bardzo ciekawe zdjęcie. Kiedy po sześciu dniach to zdjęcie zostało opublikowane przez Jet Propulsion Laboratory, zauważono pewien obiekt. Skałę o długości około trzech kilometrów, wysokości dwustu czterdziestu metrów i media po prostu skałę, raczej strukturę geologiczną i media powiązały to wszystko z ludzką twarzą. Oczywiście te pierwsze zdjęcia, jakie właśnie obserwujecie, naprawdę stwarzały złudzenie, podobieństwo do ludzkiej twarzy. I wtedy wszystko się rozpoczęło, media podchwyciły temat i powstała marsjańska twarz. Przez wiele lat ten obraz, to zdjęcie wzbudzało zainteresowanie, podkręcało wyobraźnię wielu badaczy, naukowców, fascynatów życia w kosmosie, że ta struktura to jest wszystko czymś nie pochodzenia naturalnego, tylko czymś wytworzonym przez jakąś inteligentną formę życia. Ale rzeczywistość jest taka, kiedy już zrobiono późniejsze zdjęcia z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku, z dwa tysiące pierwszego roku, wykonane przy lepszych warunkach, o wyższej rozdzielczości, okazało się, że ta struktura geologiczna już w żaden sposób nie przypomina ludzkiej twarzy. Z powodu gry świateł, cieni doszło do efektu pareidolii, czyli zjawiska spowodowanego przez to, że nasz mózg ma tendencję do rozpoznawania w nietypowych kształtach kształtów ludzi i zwierząt. Po prostu nasz umysł, widząc jakiś nietypowy obiekt, czy też obiekt, rzecz podobną mm, nawet z grubsza do człowieka, do zwierzęcia, do jakiegoś obiektu znanego ludziom, według schematu przyporządkowuje tą rzecz jako coś wyglądające właśnie tak jak na przykład ludzka twarz. A rzeczywistość jest całkiem inna. Nasz mózg tak działa, nasza psychika tak działa, że lubi przyporządkowywać takie rzeczy w ten sposób, żebyśmy takie coś widzieli. I chociaż nadal wielu uważa, że jest to sztuczny twór, a te nowsze zdjęcia są sfałszowane, są niejako zrobione w ten sposób, żeby zaprzeczyć temu, że na Marsie znajduje się wytwór obcej cywilizacji, To na to też jest nazwa. Apofenia, czyli odnajdywanie związków i ukrytych sensów w przypadkowych i nic nieznaczących zjawiskach i faktach. No właściwie na, na wszystko jest nazwa. Czyli po prostu uważają oni, że ta skała została wytworz- jest wytworem obcej cywilizacji i została tam zastawiona. A te nowe zdjęcia uważają za fałszywe, za coś, co ma mm, po prostu zafałszować ten prawdziwy obraz, że tam coś jest. A rzeczywistość jest taka, że po prostu dzięki temu, że to światło w odpowiedni sposób padało, te cienie się tak ułożyły. Wida- na tych starych zdjęciach z siedemdziesiątego szóstego roku okaza- widać było niejako tą ludzką twarz na powierzchni Marsa. Te nowe zdjęcia, które też widzicie, temu zaprzeczają, no ale niestety niektórych się nie da w żaden sposób przekonać. Dziękuję za uwagę.